Siema! Witam. Witam, witam na porannym streamie. Gadałem z gościem od X komu, jak coś. E, jutro będę miał kartę graficzną. Trzeba jeden posty, post na Twitterze napisać. Znaczy ja wam powiem, o co chodzi, bo ja zamówiłem kartę. Kartę, która nie ma ograniczeń do kopania kryptowalut. I dlatego się tak długo czekała i powiedział tak: proszę pana, ja panu dam taką samą, tylko be, bez tego, w sensie z tym, z ograniczeniem na kopanie. Jutro będzie. Czekałem ponad rok na kartę z czymś, co nie jest mi potrzebna, a jeszcze chłop powiedział, że on wie, że dzwonili do mnie, ale proponowali mi chujowe. To on mi zaproponował tą samą, tylko bez tego i normalnie jutro już będzie, dzisiaj wyślemy. Asus GeForce R T X trzy tysiące osiemdziesiąt R O G Strix O C dziesięć G B G D D R sześć X. Rok temu zapłaciłem za nią cztery tysiące trzysta złotych, a teraz, no teraz kosztuje osiem tysięcy trzysta złotych. Przez rok czasu cztery koła na plus, ale, ale oddaję ta karta. Ale jestem zajebistym inwestorem. Inwestorzy Popa? Energol X I? Zobacz, jaka zajebista nalepeczka. Chciałbyś takiego? Energola? Siema, jak tam?
A, gitarka. A u ciebie? Czemu kurwa jarasz? Chuju w pokoju, kurwa.
Jakbym nie miał streama, to bym nie palił w pokoju. Musiałem, muszę odreagować.
O czym, a czym ty się tak kurwa strasznie denerwujesz tym swoim kurwa?
Ja ci mogę powiedzieć, wujek, ale to na streamie.
Y A, chyba że masz problemy, no to.
Każdy ma problemy, każdy ma problemy.
Każdy ma problemy, ale trzeba iść, ale trzeba iść do przodu, pamiętajcie, trzeba iść do przodu, kurwa. Nikt nie powiedział, że w życiu będzie łatwo, kurwa. Pamiętajcie, że zawsze, co by się kurwa nie działo, to zawsze ktoś może mieć gorzej niż wy.
No jest to prawda, no jest to prawda, nie ma co ukrywać. Ale no co, czekam se tydzień na vloga, aż zostanie zmontowany, bo, bo mój montażysta nie miał dostępu do komputera, chciałem go bardzo zobaczyć już, czy, czy wyszedł jako tako. Wyglądam jak fan Legii Warszawa. <laughs> Ty, a jak wpiszę w Google? Fan Legii Warszawa. No w...
<laughs> Reszta.
No nie, no oni lepiej wyglądają ode mnie.
Uj,
Jak?
Tomasz Tomasz ja spierdalam do Japczora dwa jeden pięć.
jem. Ja jem, kurwa! Powiedz mu, że ja jem, żeby wyszedł stąd.
Nie wiem, czy może przyjdziemy obudzić VYSOTZKIego, nie mam pojęcia.
Bu Budyń mówi, że ten, żebyś wyszedł.
Dobra, Budyń. Kocham się, Budyń.
Dobra, siad tam, kurwa.
<laughs> Wiem, że ciebie też.
Wiesz, dał, ja tak powiedziałem, trzeba mi zostać, to po prostu chodź, stary teraz.
Fajna walka z bonusem, dzięki Latma lukisteve. A wiecie, że widzowie, ludzie nieironicznie podchodzą czasem i mówią mi, że fajna walka z bonusem?
Gość kurwa dał to na X piętro mojego mieszkania pod jedynkę.
Witam, witam! Dobra, ja idę tego.
Halo?
Witam, witam.
Halo, halo.
Nie ma. No co to, kiedy będziesz w Anglii, żebym cię na dziwki wziął?
<laughs>
Za niedługo, bo muszę zaszczepić. Teraz muszę wyzdrowieć, potem się szczepię.
A teraz co, masz covida?
No.
Masz covida?
No.
Covidziarz.
Ja pierdolę.
Ja bym z Kornelcią zagrał. Wtedy bym mógł zostać.
Kim jest Kornelcia?
Z kim? Jak, jak ją załatwię, to zagrasz z nami?
Nie, idę na trening.
<laughs> No kurwa, to nie ma sensu.
Trening jest ważniejszy. Pamiętaj! Pamiętaj, trening, kurwa, ważniejszy, kurwa, od dziupli. Zobacz Insta.
A mogę na streamie zobaczyć, czy nie?
Tak, no.
Co, podobać się?
No, powiem ci szczerze, że jest całkiem ładna dziewczyna, na co brzydka jest?
Eee, witam, przepraszam e, za tę sytuację.
Ja tylko powiedziałem, że jest ładna dziewczyna. Nic nie mówiłem, żeby...
No tak, no to tak, no tak.
Nic, nic nie mówiłem, żebym ją...
Nic nie mówiłeś złego, to prawda.
Ru... No, żebym ją ruchał czy coś, nie?
Dobra, Rybson, pisz do Nerwariana, bo to twój kolega.
No.
On nie chce grać flexów.
No co za kurwa jebana?
Co?
Nerwary, Nerwary mówi, że po co komu grać flexy i gra normale sobie z widzami.
Co kurwa?
Silo Industries.
O, bez kitu, no.
Mogę ci, mogę ci znaleźć ten?
No.
Mogę ci znaleźć kogoś, z, z kim może zagrać?
Możesz.
Kurde.
To ja już ci znajdę ja. Kurwa, jakieś znaczki dziwne. Lol, ru, lu, ru, rulel.
To jest z Korei przecież chłop.
Ha, okej.
Napisz to po polsku. Zagrasz ze mną? <laughs> A soram? M, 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 m?
<laughs> Saram?
<laughs> A krzy... Sklep Smurfik może? O, sklep Smurfik jeden.
Ja przekonam. Nie, Ran Random Rus ostatnio też mnie opluł.
Ja, co?
Ja mam tutaj zawodnika. LOL, podłoga, ruler.
<laughs> Ja pierdolę. Kolejna? To już druga.
A, a, to jest ten z tymi znaczkami dziwnymi.
<laughs>
Oj, no nie wiem, czy z Arquelem też się uda zagrać, bo on ma tytuł podobny do Random Bruce'a.
Dopiero ostatnią minutę, no.
<laughs> Road to Master Wiktorem. Krzychu, nie ma co.
To mi się wydaje, zamiast też na Ghost.
<laughs> Dawaj na flexa.
Chinkę wczoraj budzę, ona tak. Muszę jeszcze jednego bodyguarda dorzucić.
<laughs> Co kurwa?
<laughs> No bo śni mi się po nocach to T F T. <laughs>
To co COVID?
Siema.
Kogo czego covida? Komu czemu covidowi? Kogo co COVID? Z kim z covidem? O kim o covidzie? Wołacz o COVID.
A
Jest...
Bo tam bo
wiecie, jaki jest najlepszy wołacz? Luki, o.
No.
<laughs> Cześć to najgorsze.
Tak?
Wiecie, jak była taka akcja, że mnie w ogóle ten... Z jakimś gościem, taki czeski chłop mnie tak wyzywał. Był super chujowy, wszystkich wyzywał. I napisałem o tym, wiecie, żeby kurwa Riot coś z nim zrobił. Tam jakieś kroki zostały poczynione z ich strony, ale słuchaj tego. Kurwa, od tamtego momentu Czesi mnie snajpowali, mnie kurwa trollowali. Grałem na midzie, to mi chłop przychodził, mi kurwa wave na trzech i pisał,
<laughs>
Prawda?
no,
<laughs>
Ale to my tak z Gierczakiem robiliśmy w sezonie tam czwartym, trzecim zawsze.
poważnie. Biedny Disu.
Witam Krzychu.
Jana Kha'Zix.
Halo Krzychu? O, jest Krzychu.
A ja na przycisk mam, kurwa. Dobra, siema.
O, siema Krzychu, siema Krzychu.
<laughs> Siema.
O, no.
Siema.
Jak my się nie słyszeliśmy chyba z parę lat.
No, no parę lat będzie. Nawet nie pamiętam, kiedy się widzieliśmy ostatnio.
Na P G A.
A ty, Popo, co ja znalazłem ostatnio, powiem ci tak,
Co ty?
Ale
przeprowadza, jak się
Bo ja ze synem gram.
co mam na Deon
przeprowadzałem,
Bez sensu.
zagrać, jak nie mam nic?
Co znalazłeś?
odkopałem, przeprowadzałem się i, i z- znalazłem taką, taką y, skrzynię z, ze skarbami, nazwijmy to.
No.
Tam przeglądam, przeglądam i, i właśnie różne rzeczy i między innymi kartka z wakacji z gołymi kobietami była.
No ale znalezisko.
Uuu.
Ode mnie?
Tak, ale to właśnie od popa. No.
A.
Po... Co jest?
O kurwa, kiedy to było?
To stare jak chuj, to jest starsze niż wy nawet, starsze od takiego. No nie będę czytał może, ale nie taka miła, taka króciutka była.
Dobra, ja pamiętam, przypominam sobie.
No.
Miałem chyba z piętnaście lat.
Yy, mogłeś mieć tyle, no. A teraz ile masz? szesnaście?
Teraz?
<laughs>
No, niestety już kurwa dwa dwa za niedługo.
No. Pełnoletność.
No, co ty pierdolisz, poważnie? Ja dopiero dwa jeden.
No.
Ja pierdolę.
Ty masz Krzychu dwadzieścia sześć lat?
Kurwa, chciałbym.
Rocznikowo dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem ma.
dwadzieścia siedem, siedem.
Ja mam dwadzieścia siedem w tym roku.
Co?
Ale jakby tak mnie postawić w szeregu z wami, to myślę, że nie byłbym najstarszy tak z wyglądu.
Nie. No, dajwujemy ją, czy nie?
Czekaj, teraz może. A może nie.
Ja pierdolę! Dobra, bez flesza jest.
On smurfuje nam idzie, jak coś nie da się na niego grać.
Dobra, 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 już. O. pięć sekund stun.
No my tutaj da coś...
Ja
Może coś poddymić.
Ale...
pierdolę! Dobra, kurwa, nara! Dobra, dobra.
Skraszuj se linię, spuszuj teraz i back do bezy. Ba, do bezy.
Krzywu jaki coach?
Dobra, dzięki, Krzychu.
<laughs>
Do bezy wypierdalaj, raz, dwa.
Coach in the life.
A, no to wiesz, Bezu mi tutaj zrobił szkolenie, to już... I co robię?
O kurwa! Krzychu, dlaczego ja ciebie nie posłuchałem?
Ten item robisz taki niebieski.
A, no to dobrze, że nie posłuchałeś, bo od razu jest, wiesz, od razu jest feedback od gry.
Passive stop.
Nauczka, nauczka!
No, tak.
Ja pierdolę, masz rację.
A dziwny item startowy wybrałeś. Lepiej kupić kryształ na życie i, i, i książkę.
Ale
Ty, co ja mam zrobić?
Poważnie?
ja, ja jestem w chuj agresywny, wiesz, ja się wpierdalam.
Czemu?
Ale wbrew pozorom to jest właśnie agresywne, bo na dłuższej wymianie ci więcej daje. Ale patrz, tutaj tego jest, jest, jest pewna nielogiczność w tym, co zrobiłeś, bo jesteś agresywny, ale Doran Shieldem zacząłeś zamiast pierścienia.
Chodźcie na kraba.
No bo ja
Jest tutaj tak.
Tutaj.
jestem, ja jestem passive aggressive,
Troll.
A,
Nie, no chyba
jednak.
O nie,
jesteś, jesteś
<laughs>
dobra.
fajny, fajny, fajny jesteś, no.
no dobra.
Gdzie ten Koras? Gdzieś jest, na topie.
No, na topie, nie?
No dobra. Mówiłem S S. Przecież jeszcze bez flesza jest.
Bo jest taka sekunda, widzę, tak pół
Może na bocie gank Ewelina teraz, jakbyś tak
O
sekundy.
zeszła.
kurwa, kurwa, duży.
Co ty myślisz o tym?
Mogę. A kiedy mogę zrobić smoka tej Ewy?
O!
O Boże, nigdy, nie rób smoków na Ewelin, co ty?
Kurwa, no! Ja pierdolę!
Ej, ten nowy item będzie dobry.
Ale się przykampiła. Myślałam, że wezmę sobie plate'a i, i klipki.
Który nowy item?
Ten
Na mankę?
Nie!
taki co ob...
Polak
Wyobraźcie
Dobra, nie
faktycznie.
sobie, kiedy żebym sobie zajebał tatuaż na całą, na całą klatę, a takiego Malphite'a wielkiego.
Tak jak, tak jak Wysek na, na
<laughs>
<laughs> Dobra.
No, ale nie, ja bym
ręce Michna.
Malphite'a na R C.
zrobił z, z jakiejś henny czy z czegoś, nie wiem, jakby wiecie, żeby to nie...
A właśnie sobie na przykład, nie wiem, pójdzie, to też pojebane
Ale przybejtować, że wiesz, że serious.
E, cofajcie się.
by było.
A jak już tak na przykład, tak jak, tak jak bonus ma na klacie Born to Fight, to byś sobie zrobił na przykład Rock Solid.
No, <laughs> no, no, no.
<laughs>
Pyk.
Oj, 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 o, to, to dobrze jest.
O
E,
Lecierka tutaj.
ty!
nie!
Nie.
No.
O,
<laughs>
Dobra, dobra, mam go.
Nie. No i trzy fragi ma ten korki, co jest?
O, ty!
Sorry, to moja wina.
Noptim, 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 noptim.
Ty, a... A idzie tu ktoś?
Schodzę, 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 ja. Zamykam ich.
Ja idę, ale to, to powolutku. Dobrze,
O
Ktoś jest tam do zabicia?
dobrze.
kurwa, tu Yorick?
o asysta.
Stawiam.
Ładnie.
Ja
Dobra.
No
pierdolę.
O!
i wybejtowałam.
Ale oddało to zejście.
Leci, pa, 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 pa! Synapse is for you.
Pa, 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 pa.
Synapsy looks for this.
Eee.
Trafił!
O kurwa.
<laughs> No co jest?
Mam go!
Ja go mam jak coś, ale nie wiem, czy wskakiwać.
Pewnie w krzaku ci przekaluje.
Tu? O.
O!
Ty.
No.
Mam senne.
Go.
Kończyć.
A ja zaraz z flashem, zaraz z flashem wchodzę, zaraz z flashem.
Portalem, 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 portalem!
Portalem, portalem?
To jest Jorik, to jest Jorik! Kto strolował tym portalem?
Ty gdzie ja jestem, bo nie widzę, kurwa.
Dawaj Nerwarlen! Nice.
Dobra, ja go mam, ja go mam, nie?
Ja obronię bazy, spokojnie.
Ej, go, tepuję się!
Mordo?
Bo ktoś leci portalem.
Ale, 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 ale!
Ta ja do bazy idę.
To ktoś tam portalem.
Eee.
No dobra, no to łatwa giera chyba.
Gdzie?
A powiem wam ciekawostkę. Jest, y, była sprawa w sądzie z majorem i Kononem, że są upośledzeni i że do Choroszczy, że trzeba ich wysłać.
No.
No.
Sąd uznał, że są zdrowi psychicznie, jeden i drugi.
Major?
I, i Konon, są zdrowi.
A...
Niemożliwe to jest.
Oj, oj.
O kurde.
Dobra, jest.
Leta tempo.
Ona ma tarczę jeszcze, nie wskakuje w nią, nie?
Dobre, nie? I pyk, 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 pyk. Siup.
Pyk, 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 tak mamon.
A ja, ja nie
<laughs> Ale
Dobra,
mam skilla w
to
dobra, dzięki.
sumie.
tego innego.
Uciekaj,
No, chodź.
Mida
uciekaj, ja cię obronię,
W ogóle
mogę iść, to idźcie na topa.
ja cię obronię.
teraz, teraz dalej jeszcze jak pinka kładziesz, taki fajna, fajna
Czekam.
Dobra, po prostu pójdę na bota.
Slowuję, kurwę.
fala wizji jest.
Ty, a nie zabijemy go?
Wyście by go zabili.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Zabijecie go, no.
Czekam, idę, idę, idę.
O!
Dobra, to jeden
Dobra, zajebiście, zajebiście!
Dobra, nie miałam na stuna.
mida.
<laughs> Ale...
A, Krzychu, idę na topa, wracam.
Dobra, dobra. A to nie, to... A dobra, to i tak pchnę tego wave'a, bo tu zobacz, jaka sytuacja.
Ja zdjęłem, to mnie głowa boli strasznie.
No i co, Krzychu, i co? I tutaj nauczka, nauczka.
A wiesz co? No, nauczka.
No nauczka jest właśnie taka.
Idę. Bota.
Typa.
Pa, pa.
Mm.
E, widzi mnie? Ale oro.
O!
Ale bejcik.
Jezu.
O kurwa.
Urro.
czternaście sekund.
Pompo.
Kurwa! Dobra, spierdałem, pomożesz?
Ja tepuję.
dziewięć sekund.
Tepujesz?
Tepuję!
No ale uważajcie, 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 uważajcie.
Eee.
O kurwa, mumu.
Mieli, mieli, mieli.
Nie chwyciłem go jednak.
Halo?
Moi drodzy.
Da, trzy plejciki nam idzie.
Jak sobie? Chłopaki, poradzicie sobie.
Kurwa, no!
O, ja zostanę.
Czyli jednak firmóweczka.
Firm... <laughs> Jednak firmóweczka.
Kurwa.
Firmóweczka Krzysia.
Ja nie mam...
<laughs>
Useless and Heroes, kurwa, jest naprawdę. Ja nic nie biję, ja nic nie biję.
Nie mogę.
Wierzę, wędka, wędka, wędka.
Dobra, mamy to.
Przedłużam! O kurwa! Krzychu, na chuj to ciągniesz, kurwa!
No nie, na chuj, ale dobra, Jinx ma, Jinx, W.
Nie dożuj!
Nie.
Nie!
Kurwo.
Ja mam W, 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 ja mam W.
Uciekła.
Nieudana pogoń. Dobra, kurwa, tepuję. No witam. O kurwa.
Witam, witam.
O kurwa, witam, witam.
Nic się nie stało.
Nikt nie widział, nikt nie widział.
Dobra, dobra. O kurwa, idę spać, nara.
Górą?
On ma dwanaście dziewięć w sumie.
W ogóle.
No, ja mam
Co to jest?
Chyba
odwrotność, trzy jedenaście.
trzy jedenaście, odwrotność
Oj, oj, oj.
Nie, no dobrze.
dwanaście dziewięć, faktycznie.
Tak.
Tak, dokładnie.
Odwrotność ARQUELa.
Leci?
Tak.
Teraz są w ogóle te modne, pięć minut z kimś tam, trzy minuty z kimś tam, takie wiksy totalne.
<laughs> No nie wiem, ja nie słyszałem nigdy.
One są
Idziemy po niego?
tego. Ale słyszeliście to? Murzyny tańcują? To jest mocne.
Ja pierdolę, tak nie wolno mówić jak krzyk, kurwa.
Nie wolno, no.
Można mówić. No bez
Nie
Nie
przesady.
wolno.
wolno już?
A czy to jest taka biesiadna pioseneczka wesoła?
A, biesiadna pioseneczka fajna, tak?
No. Bieci strach.
Dobra, Aki, jak coś to się nie przejmę, ja cię zerkuję w chuj.
Dobra.
Oj, oj, oj. Dobra, niepotrzebne było
Dobra,
Dobra, dzięki.
trafianie.
Kiorio.
Dobra.
O.
dwa jeden siedem golda z runki, ale jajca.
Ale jajca, ja nie mogę.
O, Paulina.
I co?
Kurwa, dwa jeden trzy siedem, no.
Paulina ma streama.
Łapaj tego typu.
Paulina ma streama.
Ale żółto się zrobiło od razu.
Paulina?
Żółta.
No.
No bo żółta papa się mówiło.
<laughs> Kurwa mać!
<laughs> Co? Kto tak mówił?
No.
<laughs>
Kurde, jaki flet.
Ja pierdolę.
Trochę innego słowa się używało niż papa, ale tak.
<laughs> Nie.
Nie roz... Weź mi napisz na P W, na Facebooka, nie rozumiem.
No kurwa, że...
Nie, no co ty dajesz, że nie rozumiesz?
No nie...
Wpisz, wpisz w Google żółta morda.
No i żółta papa się mówiło.
Wpisz coś takiego w Google.
<laughs> Kurwa mać!
Co?
Po prostu sprawdź, co to jest.
Bez kitu, kurwa.
Jak to?
Bez kitu!
Jezus, no więc to jest, który rok my mamy?
O kurwa.
Ja sobie czytałem w ogóle, że na większość tych, znaczy z-, ogólnie z, z wirusami na pewno tak jest, że żadne leki nie działają tak naprawdę. I potrzebujesz po prostu białe krwinki, które zwalczają, a to potrzeba, potrzeba to czasu.
W spermie. To, to dużo w spermie tego jest.
Białych krwinek?
Czym?
Nie wiem, chyba nie ma aż tak dużo.
Bia, biały krwinek, Krzyku. Spróbuj sobie, nie, Krzyku, następnym razem będziesz chory, spróbuj sobie, serio. Tak dla testa.
Ale co?
No spermy.
Ja pierdolę, ale wy macie tu tematy, kur.
Jak słyszałem, że Murański sparował z VYSOTZKYM, to prawda? Było jakieś info takie?
VYSOTZKY wygrał.
Mikroskopem.
Ej, Krzyku, ja mam pytanie. Co ty robisz, jak streamujesz i masz tego pieska?
No.
To kto go wprowadza? Bo ja myślę nad psem.
No u mnie współlokator teraz wychodzi z psem, a ja sra. Ja, ra, <laughs> co ja mówię? A ja, ja,
Tak.
Co?
ja, ja, przepraszam.
Chciałem z tobą wychodzić w skrócie.
Języ-, języczyłem się.
I ty stasz. Dobra.
Może ci ten, może ci yy, xayoo pożyczy tego suchara. On podobno raz dziennie może strać.
Kurde, no mocne żarty tu lecą.
Kurwa, na Jace'a.
Profesora Heimerdingera.
To są mocne żarty? Daj spokój.
<laughs> A nie są mocne żarty.
Nie są.
Nie.
To jest ocenzurowana wersja naszych żartów.
Suchar fajny, bo jeszcze dupę wyliżę, tutaj padło takie.
<laughs>
Ja pierdolę.
Nie.
O kurwa, pomocy, pomocy, Rybson!
Teraz, teraz. Lucian, Lucian.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Ja nic nie widzę.
O kurde.
O kurwa. Dobra, spierdalam.
Ale, ale bait.
A, no, bej, dobry bej, dobry bej zrobili. O kurwa, przeżył.
Pa, pa, pa.
O, chodziło o to, że ty zbejtowałeś, nie.
Tak?
<laughs> No.
Trochę.
<laughs> Nie mogę.
<laughs> Kurwa, no! Tepuję.
To jest dobre, to jest dobre.
<chuckles> Ojej.
No!
Tower dobi, tower dobi. Dobra, nieważne.
No, dobra.
Dobiłem,
Dobra.
Dobra.
dobiłem.
Kurde, jak ty orasz tym tym.
A, tak myślałem. Tak jak kurwa myślałem.
O kurde.
E! <laughs> Kurwa, laser mi nie chciał pójść.
Dobra, nice.
Tu Yasuo będzie. No z trzech zrobi chyba, nie?
Nie, jak dostanie stuna, to się wyjebie na tym stunie prawdopodobnie. Ok, ale kurwa tego...
Dobra.
No tak, tylko że najpierw trzeba było stunika
To się podziało.
Założyliśmy.
trafić. Wtedy może by było.
Nie zmarnowałem, miałem warto.
Dobra.
Ale oro. Nie, jednego masz.
Kurwa.
Jest.
Ty, stuna ma.
Troluje.
Dobrze, dobrze.
Polował. Nobek.
Dobra, nie ma sprawy. Jo pierdolę, moja era tam napierdala.
Ale to jest koniec gry.
Ładnie. No ta, ta orkiestra O P.
Fajne takie gry, takie, że trzeba trochę się napracować.
Dobra, S? Dobra, dzięki za gierki.
Siema popuś we.
Co, mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy w takim towarzystwie.
No można, można. Ja, ja w początku mi powiedzieli, że tak, że Popo chce z tobą grać.
Co?
Mówię tak. No, no, PewDiePie też do mnie pisał, że chce zagrać.
No, to w sumie ten sam ten. Kaliber.
Ten sam kaliber, no nie wiem. Nie, jakby nie spodziewałem się.
No tak, no tak. Spoko, spoko, nie ma problemu.
Dobra, to dzięki, dzięki chłopaki.
Dzięki, dzięki, do usłyszenia.
I, i Majlin, dzięki.
Dzięki, dzięki.
<laughs> Trzymajcie się.
Aha, chłopaki.
Ej, pa, pa.
WARDĘGA. Co nagrał? Majewski mnie nienawidzi. O proszę.
A dzisiaj miałem spotkanie pierwszy raz z Danielem Majewskim.
O, Sebastian, Sebastian, Jezu, jak ja tęskniłem za tobą, nie?
Okularach, witam. Ja dobrze poznaję, czy nie?
Nie wiem, no.
A zdejmij okulary. Tak, jak to już zamknąć?
Nie no, ale pięknie wyglądasz.
Jak ty nigdy mnie nie widziałeś.
Pierwszy raz się ubrałeś jak człowiek, stary. Myślałem, że cię spotkam w sandałach, w skarpetkach.
No widzisz.
Ale jestem pozytywnie zaskoczony. Bardzo ładnie dzisiaj wyglądasz.
A co tutaj robisz?
Nic, przyszedłem sobie po- pogadać z ochroniarzami.
O, nie, masz zakontraktowaną już jakąś walkę, czy nie?
A, nie bierz mnie tu pod chuja, byczku.
Ale brody nie dotykaj, bardzo nie lubię tego.
Bo co?
No, słucham?
Bo co?
Bardzo nie lubię tego.
A to przepraszam, to przepraszam.
A plotki te, co się pojawiły?
Które?
No wiesz, o czym mówię.
No taka, kurwa, od tego Majewskiego taka negatywna energia bije w stosunku do, do Wardęgi. Tak kurwa, jakby go chciał kurwa kosem wpierdolić, ale nie może.
Mi się wydaje, że w ogóle od niego negatywna energia bije.
Tematy prywatne i tak dalej.
Od tego Maniewskiego. Takim się kurwa dwulitusem wydaje.
Tak kurwa nie, nieprzyjemne to jest w chuj.
No.
Chujowo, chujowo.
Ale wiesz, nie lubimy się.
Jeszcze go tak łapie za to ramię, go tak dotyka,
Właśnie, dlatego, dlatego
Jesteś...
kurwa.
nie, nie pytaj o to, co ja, co ja mam do powiedzenia, okej?
Dobra, ale mógłbyś mnie nie
Mam taką prośbę.
Zrobił się trochę.
podotykać. Nie
Idź, idź,
Dobrze
lubimy się,
idź, idź.
wygląda, taki jest.
Fela, nienawidzę śmiecia, naprawdę.
Już każdego się da doprowadzić do porządku, nie?
A! W ten sposób.
Kocham cię pięknie!
A, to był chłopak, to był chłopak z Usje, dobra, już myślałem, że to trener, kurwa. Ta, bo ja tam byłem na loży, w sensie tam na jakiejś loże V I P się wpierdoliłem, kurwa, do jakichś tiktokerów, chuj wie co się tam wjebałem. I kurwa widziałem, że chłop ją podniósł i po dupie ją klepnął i się zastanawiałem, co jest kurwa, co to za trener?
Kochasz Fit Lovers, to udowodnij i trzymaj kciuki za Fit Lovers, bo ty kochasz Fit Lovers i kochasz Fit.
Nie, nie kocham.
O kurwa, się wyczuwam potężną odklejkę. Już?
Masz nagrane, jak mu moc przekazywałem? Czy nie? A no to już, patrz, przekazałem Japczanowi, wygrał, przekazałem Kacprowi, wygrał.
W ogóle ty w tych kulach tak wchodzisz taką... <laughs> Mi też przekazał.
Wiesz co, ja obstawiam, Arek, że tam on zada jakiś nieprzepisowy cios. Obstawiam w chuj, nie?
<laughs> Upierdoli go.
Tak, i dyskwalifikacja po prostu będzie.
To jest świat, o którym nie mamy pojęcia. To jest świat, którego nie znaliśmy. To jest uniwersum, które chcieliśmy.
Rozjebaną ręką, kurwa, dźwignię. <laughs> Zakłada mu duszenie?
Kurwa, jeszcze wczoraj wyszło na U S G, pojechaliśmy z łokciem, a wyszło, że mam zerwanie dwugłowego
No.
Ten to jest dopiero farmazon.
w prawej i naderwanie w lewej.
O.
Wszystko zatejpowane jest. Dlatego kurwa nogi nie wchodziły, nie czułem dystansu.
Ale się uspokoiłeś, czy dalej jesteś trochę w walce?
Nie, no ja napierdalać bym się chciał dalej.
Kurwa, to ja idę. <laughs>
Okej, okej. No co, ciekawe, ale ta sytuacja z Majewskim, kurwa, to...
A dzisiaj miałem spotkanie pierwszy
Ja nie lubię, jak ktoś traktuje człowieka, że siebie stawia wyżej ni, jakby niż tego człowieka, rozumiecie? Traktuje go z taką wyższość, wyższością, że a kim ty jesteś, kurwo jebana, no.
Wywyższa się, no.
Nie lubię czegoś takiego w chuj.
Mhm. Tak to innego, jakbyś chciał być traktowany.
A suchar? A co, suchar się wywyższa? A no tak, przecież <laughs> suchar, wiesz kim ja jestem? Dawaj mi te szoty. Drakul, Drakul, ale widzowie, musicie zrozumieć, że Drakul to tak jak siedzi przy, <laughs> przed kamerą do widzów. A, <laughs> a Drakul jak wyjdzie kurwa z domu i widzi drugiego człowieka, to...
Czeko.
<laughs> Cześć. Na hita jest? No nie wiem, z sucharem miał twardą jatkę. Dziękuję za, za streama. Widzimy się w... Widzimy się w poniedziałek.
Ktoś się wpisał na poniedziałek.
No ja jestem wpisany na poniedziałek. Później Luki jest po mnie.
A, Luki. No.
Ale muszę, muszę jechać kupić prezent, bo moja dziewczyna ma urodziny jutro.
Idź, idź. No wiem, też muszę jej kupić.
<laughs> No dobra. Dzięki. Pa, pa.